W naszym mieście kupno biletu lub doładowanie warszawskiej karty miejskiej jest bardzo proste. Można łatwo i wygodnie kupować bilet w pojazdowych automatach mobilnych. Takie urządzenia znajdziemy w każdym nowoczesnym pojeździe. Automaty MERA-SYSTEMY posiadają intuicyjny w obsłudze ekran dotykowy, czytnik kart bankowych, czytnik kart zbliżeniowych, klawiaturę do wpisania kodu PIN oraz czytnik warszawskiej karty miejskiej. Zakup biletu w automacie jest łatwy, wygodny i bezpieczny. Wystarczy dotknąć ekran automatu, aby wybrać interesujący nas rodzaj biletu: pojazdowy, czasowy, dobowy lub trzydniowy. Wybieramy interesujący nas bilet względem strefy, w której będziemy się poruszać i przysługującej nam ulgi. Na przykład bilet 20-minutowy umożliwiający nam podróżowanie z przesiadką do innego pojazdu. Przyciskami plus i minus wybieramy liczbę biletów, jakie chcemy kupić. Wybór zatwierdzamy przyciskiem Kupuję. Automat wyświetla kwotę, jaka zostanie pobrana z karty za wybrane bilety. Płatności można dokonać za pomocą kart stykowych poprzez wsunięcie karty do czytnika lub zbliżeniowo poprzez przyłożenie odpowiedniej karty do czytnika zbliżeniowego. I już możemy odebrać nasz bilet z kieszeni. W automacie możemy także kupić bilety 30- i 90-dniowy. W tym celu wkładamy do czytnika naszą warszawską kartę miejską. Na ekranie wyświetlają się informacje o naszym dotychczasowym bilecie. Automat umożliwia zakup dowolnego biletu lub przedłużenie ważności naszego ostatniego zakupionego biletu. Jeśli chcemy kupić dowolny bilet na warszawskiej karcie miejskiej, wybieramy przycisk Inny bilet. Z listy dostępnych biletów długoterminowych wybieramy odpowiedni dla nas według okresu ważności, strefy, w której będziemy się poruszać oraz ulgi, jaka nam przysługuje. Teraz widzimy informację o bilecie, jaki wybraliśmy, okresie ważności, uldze, jaka nam przysługuje, strefie, w jakiej wybrany bilet jest ważny. Nasz wybór potwierdzamy, naciskając przycisk Kupuję ten bilet. Płatności można dokonać za pomocą kart bankowych stykowych, poprzez wsunięcie karty do czytnika lub zbliżeniowo poprzez przyłożenie odpowiedniej karty do czytnika zbliżeniowego. Jeżeli nasza karta wymaga zatwierdzenia, za pomocą klawiatury wprowadzamy PIN i naciskamy przycisk OK. Naciskając przycisk Wydrukuj potwierdzenie, możemy otrzymać papierowe potwierdzenie transakcji. Naszą warszawską kartę miejską możemy już wyjąć z czytnika. Zakup biletu w automacie jest naprawdę łatwy.
W automacie możemy zakupić doładowanie prepaid do telefonu. Wystarczy nacisnąć przycisk Doładowanie telefonu w lewym dolnym rogu ekranu. Teraz z bogatej oferty wybieramy interesującego nas operatora sieci telefonicznej. Decydujemy, jaką kwotą doładujemy konto. Płatności można dokonać za pomocą kart bankowych stykowych, poprzez wsunięcie karty do czytnika lub zbliżeniowo, poprzez przyłożenie odpowiedniej karty do czytnika zbliżeniowego. Jeśli nasza karta wymaga zatwierdzenia, za pomocą klawiatury wprowadzamy PIN i naciskamy przycisk OK. Już możemy odebrać nasz wydruk z kodem doładowania. Doładowanie telefonu w automacie jest naprawdę łatwe i wygodne.